Dzień dobry. Dzisiejszy dzień miałam <laughs> zabiegany. Właśnie zamówiłam sobie jedzenie. Za jakieś czterdzieści minut powinno być. Nie odzywałam się, a nie wiem dlaczego, skoro robiłam dużo rzeczy. Byłam z psem u fryzjera, byłam u mojej babci i tak dalej, i tak dalej, różne rzeczy. I jutro wyjeżdżam um, do tam, gdzie się uczyłam, do tego miasta, <laughs> miasteczka, miasta. E, dzisiaj odebrałam paczki, jedna jest moja, taka piękna, świąteczna z Onlybio. Jest tu kalendarz adwentowy, który sobie otworzymy. Pewnie jak tego vloga oglądacie, to jest na kanale ten, ten kalendarz. Szczerze nie mam pojęcia, jak to się otwiera. Zaraz to ogarnę. Chyba. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się otwiera. Chyba rozerwę najzwyczajniej. A, wiem! Wiem, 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 wiem. Tu jest takie coś. E, oraz książki mojej mamy. Także ten kalendarz... O, proszę bardzo. Ten kalendarz zobaczycie na innym filmie. A książki już Wam pokazuję. O, tu się tak fajnie otwiera. Jak piękna. Dobra. To na przyszłym filmie. A tu teraz książki, słuchajcie. Mojej mamy, ale do tego to potrzebuję nożyczek. Do tego potrzebuję nożyczek albo noża. Może być nóż. Dobrze. Byłam też w Pepco i w Rossmannie. Teraz też Wam pokażę co, tylko najpierw właśnie te książki. E, bo szczerze nie mam pojęcia, co moja mama tu zamówiła. Więc... Bo ja w sumie jej zamawiałam tylko, ale nie... Um, nie, czyta nie czytałam, co ona zamówiła, więc tak. Y, mm, nigdy przenigdy, gra w uwodzenie. Fajna okładka i fajny tytuł. Dobra, to mamy kolejną książkę, którą możliwe, że pożyczę od mojej mamy. Dalej. Słodka nienawiść. U, widzę, że tutaj moja mama poleciała z takimi książkami, które mi się podobają. Dalej. Wycena. O tej książce słyszałam. Laki, przestaniesz. O tej książce słyszałam. Dalej mamy Kontrakt na miłość. Ucieniutka, więc fajnie się będzie czytało szybko. Także tak. Niestosowne zachowanie. Hmm. To bym musiała zobaczyć, o czym to jest. Dalej. Dalej mamy Nie pozdrawiam. Etan. Okej. To, to już mi w ogóle e, nie mówi nic tytuł, totalnie nic. No, sporo tych książek moja mama tutaj zaszalała, ale dopiero będziemy w marcu, więc moja mama to na spokojnie do marca przeczyta. Moja mama em, dość szybko i dość dużo książek czyta, więc e, tak, bardziej ona powinna recenzować książki. Ma więcej do powiedzenia niż ja na temat książek, więc tak. E, Słodkie pragnienie. Tak. Uff. Ja wiecie, ja mam, ja mam Ipsa i mam różne takie inne. Mm. O wow, to ja chciałam... Nie zamówiłam chyba tego, ale chciałam. Ta druga Bella. To chciałam zamówić i... Mhm. Tak, i to na pewno pożyczę od mamy. Możliwe, że wezmę sobie na wyjazd teraz i to przeczytam teraz w pociągu, czy tam coś w tym stylu, wiecie. Book, Book Lovers. To, to, to tak mnie nie interesuje zbytnio. I teraz tutaj mam jakieś grube książki. O matko kochana. Sentymentalna bzdura, ale strasznie gruba książka. Proszę bardzo. To mnie jakoś nie interesuje. O, moja mama coś dostała, jakiś list z Lego. <laughs> Ehm, rekompensata. Ta też taka dość, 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 bym powiedziała. Tu mamy... To jest gazetka. Gazetka. I naklejki, okej. No dla dzieci, no wiadomo, nie? Ale zobaczcie, jak to słodko wygląda. List do Mikołaja. Pięknie. I w środku są naklejki, uważam, że dla dzieci. I tu można napisać list do Mikołaja, naprawdę. Bo jest takie coś. I tu jakieś naklejeczki. Mega! Ej. Spoko. Spoko pomysł. Fajnie, fajnie dla dzieci. No, u mnie nie ma takich dzieci, ym, żebym to dać. O! Grudzień drugich szans. W te święta opadną wszystkie maski. To idealna książka na teraz, na grudzień, na vlogmas. Mhm, przeczytam, jeżeli... Czekajcie, bo mi się... To taka ładna stertka. Yy, klikłam i mi się skończyła. Taka ładna stertka mi się zrobiła. A tutaj mam jeszcze jedną książkę.
Em, na zawsze mimo wszystko. Forever after all. E, także co, e, tej jakoś nie. Tom pożyczę od mojej mamy na pewno. Rekompensaty jakoś niekoniecznie, Tom jakoś też niekoniecznie. Tom też niekoniecznie, Belle na pewno. Tom też jakoś niekoniecznie. Tom też nie, Tom też nie. To nie wiem, bo ja może i lubię takie książki, nad tą się muszę zastanowić. Yy, tej raczej nie. To chyba, chyba pożyczę. I nigdy przenigdy gra w uwodzenie to na pewno pożyczę. Także w sumie cztery książki od mojej mamy, pięć. Pięć książek od mojej mamy pożyczę. Yy, tą właśnie nie wiem, bo ja jedną świąteczną w sumie styczniową czytam, a ta jest taka grudniowa, więc tą mam jeszcze jedną taką y, świąteczną, y, ale tą może pożyczę właśnie na początek grudnia od mojej mamy, a tamtą bardziej bliżej świąt może po, po, poczytam sobie. Ale najpierw muszę tą moją świąteczną skończyć czytać. Ale tak, y, te pięć na pewno pożyczę od mojej mamy. Te pięć na pewno pożyczę od mojej mamy. W sumie cztery na pewno, a to muszę przeczytać opis i zobaczę, o czym to jest. I zobaczę, ale te cztery, no ta druga Bella to ja chciałam kupić i fajnie, że moja mama ją kupiła i ja nie muszę. Dobra, e, także te cztery na pewno, a te zobaczymy. No i co? I zaraz czekam na moje jedzenie. Powinno za jakieś w sumie dwadzieścia trzydzieści minut być, więc czekam. A w tym czasie chyba otworzę kalendarz razem z wami. Także idę zanieść to do mojej mamy. I może dzisiaj poczytam książkę w sumie. Dawno nie czytałam książki. E, a mam dopiero drugi rozdział skończony w tej książce, a jest dwanaście, więc troszeczkę mi zostało jeszcze. A może chciałabym zacząć czytać właśnie jakąś książkę, może tą, ten grudzień od mojej mamy pożyczę. Szybko machnę go i, i jej go oddam. Tylko widzę, że ma szare strony, a ja nie lubię szarych kartek y, czytać. Ale no zobaczymy. Może i, i może być fajna. No piękna jest ta książka, naprawdę taka mega świąteczna, słuchajcie. Nawet to, tą okładkę w środku, w środku ma taką świąteczną. Co tu są za... Wszystko, czego pragnę w te święta. Nie byłaś grzeczna w tym roku. Yy, niegrze-, niegrzeczni chłopcy dają najlepsze prezenty. To takie książki yy, dodatkowe. Dobra. To na pewno pożyczę. To, to, to jest mus. Yy, to muszę pożyczyć od mojej mamy i to pożyczę w czasie teraźniejszym, więc yy, no, yy, tak. Ale nie widziałam tej książki, a mega się fajnie zapowiada. Yy, nie czytałam opisu, ale sam tytuł. <laughs> Dobra, kończę.
Mm, szybko nagram e, kalendarz adwentowy, bo tam są rzeczy, które mnie interesują e, na wyjazd mój. E, w sumie dwie rzeczy chyba mnie interesują na ten wyjazd. Więc tak i, i co? I pokażę Wam w sumie, ale to jak nagram właśnie tamten film, pokażę Wam, co kupiłam w Pepco i co kupiłam w Rossmannie. Chociaż w Rossmannie nie za ciekawe rzeczy. Takie podstawowe chyba. A w... A w, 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 w gdzie? W Pepco kupiłam fajną jedną taką rzecz. Idealną na teraz. Więc tak. No i dobra. Lecimy z tym. Yy, otwieram kalendarz.
On ma na imię Tad. I to nie jest interes. Tad jest influencerem, ma miliony fanów.
Okej, ja już się wykąpałam, umyłam włosy. Yy, zrobiłam sobie nową odżywką i szamponem i szczerze myślałam, że będzie pachnieć bardziej, ładniej.
Swoją tożsamość ze światów.
Znaczy ładnie pachnie, ale myślałam, że będzie pachniało bardziej, a to tak pachnie
Przerażająco.
średnio, bym powiedziała. Yy, ponieważ użyłam, ten film wleciał, yy, tamten film wleciał szybciej, więc użyłam sobie odżywki z Only Bio z kalendarza adwentowego, który mi przyszedł. I tak powiem Wam szczerze, miał yy, pachnieć batonikiem W W.
Peter Parker, Phineas and Ferb.
Nie pachnie.
Mały gest. Znasz Petera Parkera, który jest Spider-Manem?
Chociaż tak może troszeczkę, troszeczkę pachnie na mokrych, nie wiem jak na suchych. E, muszę zaraz je wysuszyć i chyba sobie zakręcę, żebym miała loki, ponieważ loki będę mogła poprawić sobie na wyjeździe. A jak wyprostuję, to też bym mogła nakręcić, ale po co ja mam niszczyć włosy, skoro pada ciągle i jest brzydko i pewnie będę je związywać głównie, a tylko na wyjazd będę chciała mieć y, pokręcone i ewentualnie może w czwartek, jak będę chodziła po mieście i szła z koleżanką. Ale byłam w Pepco i byłam w Rossmannie i dzisiaj, i, i dzisiaj <laughs> i chciałam Wam pokazać, co kupiłam. A mianowicie, słuchajcie, były takie słodkie poduchy e, i były różne. Ja wzięłam akurat sobie taką. O, tak Wam pokażę bardziej. Może zrobimy jeszcze... <coughs> Niestety nie mogę. E, taką choinkę, jako że teraz mam na jesień taką poduchę podłużną z dyniami, tak stwierdziłam, że na zimę, na grudzień e, wezmę sobie taką poduchę, a za jak wrócę, to podejrzewam, że za niedługo będę e, dekorować pokój.
Idź, synku, do
I tak, taką poduchę. To jest pierwsza rzecz. Dalej wzięłam sweter, taki golfik i zastanawiam się, czy nie ubrać go sobie. On ma niby kaszmir. Czy ma kaszmir, to nie wiem. Tak jest tutaj napisane, że ma. No nie wiem, za taką cenę to pewnie taki słaby ten kaszmir, ale może i ma. Um, ale wzięłam właśnie sobie taki sweterek golfikowy i możliwe, że jutro go sobie założę, żeby to był taki vibe vlogmasu, ponieważ kolejny filmik będzie właśnie, który będę nagrywać jutro, to będzie właśnie chyba pierwszy vlogmas, więc yy, tak, ponieważ vlogmasy będę nagrywać szybciej i vlogmasy będą z Z wyjazdu właśnie tego, pierwsze trzy, więc tak, chcę właśnie ubrać taki sobie golfik. Także tak, wzięłam sobie taki właśnie ten. Kolejną rzeczą, którą kupiłam właśnie w Pepco, jest taka poducha sweterkowa, nie poducha, ym, poszewka na poduchę. E, szczerze powiedziawszy, nie mam żadnej poduszki, takiej poduszki. I szczerze mogłam wziąć dwie, a wzięłam tylko jedną. Mogłam wziąć dwie i by były te, bym musiała kupić oczywiście, albo wziąć z domu. Bym wzięła dwie właśnie, na środek ten i mam te takie podłużne i to by wyglądało spoko. Wzięłam jedną, nie wiem gdzie jedną położę, bo wzięłam tą, zanim wzięłam tą świąteczną choinę. Także chyba zajdę do Pepco, kupię jeszcze jedną taką, ale to może już nawet w Szczecinku zajdę. Będę pamiętała, że czerwona sweterkowa, kupić muszę <laughs> takową. W Pepco, nie wiem, tak, w Pepco. W Pepco wzięłam taki kubeczek na kawkę, no tak piękny, tak słodki, jest taki delikatnie świąteczny, nie jest jakoś bardzo narzucający się święta, ponieważ tu mamy taką jemiołkę, jarzębinkę, nie wiem <laughs> dokładnie co to jest, ale taki właśnie delikatny na małą kawkę, myślę, że idealny. No i oczywiście ten mój, te moje świąteczne kubki, e, przynajmniej jeden na pewno leci ze mną, ale tak, taki mamy, taki mamy kubeczek e, na święta właśnie. No i dalej tutaj mamy właśnie już Rossmann. Oprócz tych rzeczy, które tutaj muszę wyjąć, a mianowicie kupiłam je w takim sklepie, to zaraz. Kupiłam sobie, słuchajcie, yy, a papierosy i mamy tak kafe latte.
Najpierw musimy ich znaleźć.
Dalej mamy taki
W sumie ujdzie.
yy, o aromacie chłodnej wiśni i to mnie ciekawi mega.
A my muszę czekać.
Centrali się jest zawsze.
Dalej mamy
Jest jakieś e, grube przy Wojskowym Centrum Badawczym Świadkowie twierdzą, że widzieli tam latającego.
o aromacie mięty i o aromacie
To musi być ten koleś, którego widziałem na moście.
Niemożliwe.
gumy do żucia?
Zna pan go, prawda? Wołał go pan po nazwisku.
Bodajże gumy do żucia, tak. Chyba gumy do żucia. E, czyli takie cztery.
Technologie wojskowe.
Do marca akurat mi powinno starczyć, ponieważ to mamy grudzień, styczeń, luty, marzec, no cztery miesiące. No myślę, że powinno mi, powinno mi starczyć. Ewentualnie przed wyjazdem kupię sobie jeszcze jakiś z jeden, ale to najwyżej w piątek czy tam w sobotę, ponieważ też to jest otwarte. Na razie te mi starczą. Ten otworzyłam i jest mega i nie wiem, czy nie kupię sobie tego drugiego i spróbuję chyba wiśni. I najwyżej dokupię jeszcze sobie wiśnie. Także zaraz ogarnę jeszcze wiśnie i zobaczę. Oraz kupiłam sobie O, tutaj macie pudełko od tej kawy. Cafe latte. Hm. I kupiłam sobie jeszcze takiego Red Bulla Winter Edition i to jest gruszka i cynamon i ja już piłam i to jest przepyszne. Naprawdę cudne i chyba kupię sobie jeszcze ze dwa na drogę. Znaczy no na drogę wypiję jedno oczywiście, no ale tak. Dalej mamy to już z Rossmanna, takie golarki, cztery i stwierdziłam, że wezmę, bo tutaj nie mam golarki żadnej, a już mi się przyda ogolić, także wzięłam golarkę. No i przechodzimy do torby. A w torbie mamy kalendarz adwentowy z Irvinga i szczerze nie mam pojęcia, jak on wygląda w środku i chyba go otworzę, żeby zobaczyć, ale to chyba jest ten taki rozkładany, słuchajcie. To nie jest żaden taki inny, to jest chyba ten rozkładany. A, tak, to jest ten rozkładany, który widać ogólnie, więc spoko. Ja już miałam chyba w tamtym roku, ale chciałabym go otworzyć chwilę. I tak oto wygląda ten kalendarz, przepięknie. I szczerze wypiłabym którąś z tych herbatek i ta trójeczka mnie ciekawi. I szczerze pierwsze trzy dni raczej nie będę nagrywać um, vlogmasów. Znaczy pier- pierwszy dzień na pewno, pierwszego grudnia, nie będę nagrywała vlogmasa. Albo zrobię taki po prostu vlogmas z trzech y, pierwszych dni, albo jakoś to, nie wiem, jakoś to rozegram, ale wypiłabym tą trójeczkę. Mm. I się zastanawiam. U, i tutaj jest melisa z maliną. A może piąte? Piątkę bym wypiła? Albo cytrynkę, ale ostatnią w grudniu. A może pójdziemy sobie od dołu, bo widzę, że tutaj jest tak cytrynka, jakaś później tutaj grzaniec, to tam no trochę świąteczne musi być. Coś tam, coś tam, takie mało świąteczne, a tutaj się właśnie zaczynają... O, moja ulubiona to jest ta. Uwielbiam ją. E, tu są takie do... Tutaj o, takie, takie są właśnie już świąteczne bardziej i ta jest najbardziej świąteczna. I to jest pierwszego grudnia, więc może pójdziemy sobie od dołu i wypiłabym dzisiaj sobie tą y, cytrynową.
Nienawidzę lasów. Także co?
Co wy na to? A i tak ja będę miała herbaty, szczerze powiedziawszy. O nie, wypadną mi zaraz. Herbaty będę miała w y, ekspresu i raczej tamte będę robiła. Także jak wypiję jedną dzisiaj sobie, to chyba nic się nie stanie. Dobra, słuchajcie, wyjęłam sobie tą cytrynową z dwudziestego czwartego grudnia, znaczy dwudziestego czwartego okienka i stwierdziłam, że pójdziemy sobie od dołu, czyli od dwudziestego czwartego zacznę i będę szła po prostu do góry, ponieważ wydaje mi się, że tak te herbaty powinno się właśnie pić, więc zacznę sobie właśnie od tej zielonej cytrynki i zaraz sobie machnę taką herbatkę i będzie fajnie, bo i tak w sumie jak chodzę do, będę chodziła do pracy, to nie będę tak piła i chyba wezmę sobie właśnie z tych pierwszych trzech dni i zrobimy już sobie takie vlogmasowe e, dzieło i nie będziemy, nie będę otwierać po prostu e, w pierwszych trzech dniach tego kalendarza, e, tylko zaczniemy sobie od kolejnych e, dni, także zobaczymy jeszcze, jak to ogarnę, nie? E, bo pewnie nie będę i tak nagrywać, i tak nagrywać, bo będę chodzić do pracy, więc tak e, cytrynkę zaraz sobie machnę, e, ale najpierw pokażę Wam, co tu jeszcze Ciekawego mam. O, tutaj jest y, od tej kawy y, Aroma King. Ym, tak. I dalej mamy tak. Wzięłam sobie plastry na odciski w takim fajnym pudełku. Stwierdziłam, że i tak muszę kupić, i tak muszę kupić, a w fajnym pudełku będą. Jest tutaj sześć sztuk. Kolejne, kolejne rzeczy. Kupiłam se rajstopy, słuchajcie. Se sobie, mniejsza o to. I chyba wszystkie są z Gatta. Tak, wszystkie są z Gatta. Wydaje mi się, że tam w Szczecinku jest sklep Gatta i chyba do niego pójdę, ale tak, mam właśnie cztery, trzy pary rajstop. Zobaczyłam tu czwórkę i po prostu tak. Cztery pary rajstop i, i tak. I te wyglądają na super wygodne, więc jeżeli będą, to jeszcze w piątek skoczę do Rossmanna i kupię sobie te ym, jasne, bo wzięłam czarne, jedne jasne i dwie pary czarnych. A mi rajstopy się szybko drą. Dalej wzięłam sobie ten mój perfum z Guess i ja go lubię bardzo. I mamy tak, perfum z Guessa, ten czarny, był jeszcze czerwony, czerwony ma moja mama, ale jeszcze nie otworzony chyba, to nie, nie wiem szczerze jak pachnie, nie wąchałam go, ja wiem, że czerwony, czarny mi się podoba, złoty mi się tak średnio podobał, ała. I tak. I to był mój szczerze pierwszy perfum z takiej firmy droższej i w tych perfumach droższych się zakochałam i tak zostało, że po prostu... Znaczy on nie jest jakoś super drogi, bo kosztował sto parę złotych chyba, więc spoko. Taniej niż mój z Charlotte Tilbury, Tilbury, nie, nie Charlotte, z... Ojejku, no bucik. A, nie widzicie, uwaga, uwaga, otwieramy. Oto ten. Wcale nie taki duży, myślałam, że większy, ale to i tak y, bardziej do pracy, więc y, wystarczy. Y, no, tak, to jest ten średnia wielkość, myślałam, że to dużo, ale dobra, wystarczy. Także tak, mamy perfumik i czy coś jeszcze? Aha, próbki. Dostałam próbki. Dostałam próbki, słuchajcie, wszystko. Tutaj mam, tak, jakieś próbki. Ym, krem. Kolejny taki sam krem. I kolejny taki sam krem. I kolejny taki sam krem. I kolejny, i kolejny, i kolejny. No trochę tych próbek tego kremu dostałam. I tutaj mamy ściereczki nasączane do obuwia i mm, do jakichś torebek, do takich różnych rzeczy skórzanych. Także spoko, bo w sumie nie mam skórzanej torebki żadnej, ale buty chyba jedne mam.
Namierzyłem go.
Takie ala skórka, ala skórka, ale myślę, że do tego też się nadadzą. Także spoko, są dwie, więc git. Nie? No. I to by było na tyle. Teraz spróbuję tej wisienki i yy, robię herbatkę i oglądam sobie Spidermana. Ja sobie piję właśnie herbatkę i chciałam się z wami pożegnać w tym vlogu. Mm, W sumie
Okej.
Dziękuję.
Yy, działo się dzisiaj dużo, nie zabrałam was nigdzie. Mm, no ale myślę, że taki mały haul z Pepco i z Rossmanna wystarczył.
Um, dobra, to zaczynamy. Spodziewaj się rozczarowania.
Ja się właśnie spakowałam
Okej.
na jutro, yy, na wyjazd.
Wylecimy. Wyleczymy intrygi. Mocne hasło.
I jedziemy. To będzie pierwsza podróż mojego psa w pociągu i w autobusie w ogóle, gdzie on nie lubi jeździć, więc może być ciężko. Także mam nadzieję, że to wyjdzie, ponieważ w październiku w przyszłym roku czeka nas troszeczkę dłuższa podróż, a przynajmniej mam taką nadzieję, że bo jeżeli nic się nie uda, to nie będę go ciągła, wiecie, na przymus, tak jakby jakoś mu załatwię gdzieś um, pozostanie i ja pojadę sobie tam, po prostu skrócę troszeczkę tą podróż.
Ściągnąłem tych wszystkich złoczyńców. Wyglądają. Naprawdę chciałem wam tylko pomóc.
Zrobiłam sobie też, przyszykowałam sobie też ciuchy na jutro, ym, sweter, ym, możliwe, że ubiorę body, ale to jeszcze jest niewiadome.
Ciocia May mnie uczyła, że każdemu należy się druga szansa. I ta też jest. W miejscu, które symbolizuje drugą szansę.
Um, sweter, body, leginsy, ale body, tak jak mówię, jeszcze nie wiem, czy ubiorę, czy nie.
Jeśli świat na nas patrzy,
Um, I w sumie, no i w sumie spakowałam się
życzcie mi szczęścia. Wasz przyjazny Spider-Man z sąsiedztwa go potrzebuje.
i, i, i oglądam sobie Spidermana ostatnią część i chyba teraz włączę sobie niesamowitego Spidermana pierwszą część i obejrzę, wypiję herbatkę.
Okej, gotowi? Bądźcie czujni.
I w sumie rzecz biorąc, yy, to będzie tyle i jedziemy jutro. Yy, jeszcze nie wiem na którą, o której yy, wyruszę, wy, wyjadę, yy, ponieważ mamy pociąg yy, z rana o dziesiątej trzydzieści, yy, gdzie muszę dojechać yy, pół godziny
Żeby móc zmienić przeszłość.
Dostać drugą szansę.
yy, do pociągu. I mam też na szesnastą tam z groszem, no i też muszę dojechać w to samo miejsce, także w sumie rzecz, rzecz biorąc, um,
To chyba od tego ciągłego huśtania na sieci. A, no tak, jasne.
nie wiem, czy będzie mi się chciało tak rano, tym bardziej, że zameldować się mogę w hotelu dopiero o piętnastej i tak naprawdę jeżeli ja pojadę tam o dziesiątej trzydzieści, tym pociągiem dziesiąta trzydzieści, to będę musiała, to będę o jedenastej tam z groszem na miejscu.
Coraz lepsza.
I do tej czternastej, piętnastej będę musiała gdzieś się przebujać, zanim też dojadę do miasta, do centrum, ponieważ mam w centrum ten hotel, no to będzie dwunasta.
Może powinniśmy się skupić na...
I tak szczerze powiedziawszy,
No tak, dobry pomysł. To może zapisz sobie twój po bitwie.
um,
Nie ma sprawy.
mogłabym iść spróbować, wiecie, wiecie, że zostawić rzeczy w tym i iść po prostu na spacer z psem.
Czy ty mnie podpuszczasz? Nie, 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 nie o to chodzi, po prostu my tak nie umiemy, więc jesteśmy ciekawi, jak te sprawy u ciebie wyglądają dokładnie.
I już sobie tam, wiecie, pobyć w tym Szczecinku. Um, No bo jeżeli pojadę tym późniejszym, to już będzie ciemno, stracę tak naprawdę dwie godziny pobytu tam i tak naprawdę będzie, a tu będę czekała do tej szesnastej i nie wiem, po prostu zobaczę, jak wstanę.
Nie zajmuję się oddychaniem. Się otwiera zaworek.
A mogę jeszcze podrążyć?
I jeżeli wstanę tak jak wstanę,
Myślisz sieć?
No, chyba tak.
to po prostu pojadę, ogarnę się i, i pojadę, jeżeli wstanę rano, to, to wstanę, ogarnę się. Jeżeli nie, no to posiedzę jeszcze w domu i po prostu pojadę
I masz sieć.
Świadomie, tak szczerze.
po południu
Trochę ja zjazdu na rowerze.
A ona ci wychodzi tylko z nadgarstków, czy jeszcze z jakichś innych miejsc też?
i, i tyle. No i dobra. Zobaczymy, będziecie widzieć to na vlogu na pewno, o której pojechałam.
Się w kółko kończą sieci. Muszę mieć ciągle
No tak.
I to jest strasznie.
Pyszna jest ta herbata. Uwielbiam herbatę z Irvinga, naprawdę. Chociaż tą cytrynową lubię, białą cytrynową lubię, ale jednak wolę mm, bardziej tą malinową, nie, poziomka z mandarynką.
Kryzys egzystencjalny. Nie, nie, nie wiem, co zrobić.
Uwielbiam tą herbatę.
Musisz mi kiedyś pokazać dziurki. A najbardziej z jakimi walczyliście?
A ta jest dobra, ale,
Tylko poznałeś.
ale piłam lepsze herbaty.
Ja raz walczyłem z kosmitą zrobionym z czarnych Serio?
Także tak. I co dalej? Zobaczymy.
Też walczyłem z kosmitą.
Tak jak mówię, w przyszłym, w kolejnym vlogu zobaczycie mój wyjazd.
Na Ziemi i w kosmosie. No, Teraz wam zazdroszczę. Nie no, mnie aż szczęka opadła, że w ogóle byłeś w kosmosie.
Także żegnam się z wami.
I tak coś nie bo zjeść.
Buziaki do jutra. Pa, pa!
Nie mogę się nadziwić.